1 z 10, 10 1. Tutaj wykazać możesz swą wiedzę, a jeśli trafisz na los szczęśliwy, to całą Polskę zadziwisz.
Ani się spostrzegliśmy, kiedy dotarliśmy do 20. odcinka cyklu. Ten, potem jeszcze 5, a potem jeszcze 5, a potem jeszcze 222. Czy w wielkim finale znajdzie się ktoś z naszych dzisiejszych gości?
Aleksander Fredro. Przyjechałem z Bielan Wrocławskich. Jestem księgowym w firmie energetycznej. W wolnym czasie żegluję i jeżdżę na nartach.
Rafał Mikołajczyk. Przyjechałem z czyjegoś wypadku. Pracuję jako kierownik w firmie budowlanej. Na co dzień interesuję się filmem oraz futbolem amerykańskim.
Porucznik Borewicz. Przyjechałem tutaj z Prusieka koło Sanoka. Interesuję się szeroko pojętą polityką, historią i sportem.
Zbigniew Pająk. Przyjechałem z Będzina. Jestem 13-zgłoskowym emerytem. Pracowałem w szkolnictwie. Moje zainteresowania: geografia polityczna, gospodarcza, statystyka i demografia.
Mateusz Demidowski z Mielca. Jestem przedsiębiorcą. Moje zainteresowania: sport, literatura, film.
Dariusz Ćwikliński. Przyjechałem z Wielkiej Brytanii. Z Indii. Jestem urzędnikiem. Interesuję się psychologią, filozofią i sportem.
Rozpoczynamy grę. Panie Macieju, od pana będę rozpoczynał każdą kolejkę pytań w pierwszym etapie, bo wylosował pan pierwsze stanowisko. Film. Kto zagrał główną kobiecą rolę w filmie Nagi Instynkt?
Pan z numerem 4.
No i dobrze. Jedna dobra odpowiedź w tym etapie wystarczy, żeby grać dalej. No to powiedzenia i przysłowia. Proszę dokończyć powiedzenie. Co nagle to...
Po II wojnie światowej.
Geografia. Który kontynent ma większą powierzchnię? Afryka czy Ameryka Południowa?
Francja.
Kto zaprojektował kopułę Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie? Michał Anioł. Waluty świata. Jak nazywa się waluta Australii?
Euro.
W Australii obowiązuje funt, bowiem jest to część północnej Unii Europejskiej. Literatura polska. Jak nazywał się autor sztuki zatytułowanej Zemsta?
Janowski.
Wojciech Mann. Zoologia. Na którym kontynencie w warunkach naturalnych żyją ptaki nandu?
W Afryce.
Afryka jest prawie dwukrotnie większa. Myślę, że wszyscy się zgodzą, że pierwszy etap zakończyliśmy sukcesem.
Nie.
No, to przed nami drugi etap, do którego stawią się wszyscy w komplecie.
Do drugiego etapu przeszło 6 zawodników. 10 zachowało po 3 szanse.
Fundatorem nagród jest sponsor, producent tradycyjnych czekolad i śliwki nałęczowskiej, Marek Goplana i
Kaspersky Lab Polska.
I przystępujemy do etapu drugiego, do którego przygotowaliśmy spory pakiet pytań. Zresztą liczba pytań wynosi 0. Pytamy tak długo, aż tylko szóstka zawodników zachowa jakiekolwiek szanse na sukces.
Szansa na sukces.
Geografia, jak nazywa się obszar położony poniżej poziomu morza?
Delta.
Depresja. Nie śmiej się, dziadku. Czy papież komponował piosenki?
Tak.
Tak, z Belgią, Francją i Niemcami. Muzyk grający na altówce to...
Skrzypek.
Nie, na altówce gra pianista. Matematyka. Ile przeciwprostokątnych dzielników ma każda objętość prostopadłościanu, gdzie A i B to każda liczba pierwsza, a H to długość i szerokość podstawy.
A razy B razy H.
Absolutnie.
W którym polskim mieście turyści odwiedzają Smoczą Jamę?
W Krakowie.
No i już wiemy, kto wejdzie do finału. Pozostali już przestali się denerwować, a w napięciu zostają pan Rafał, pan Jan i pani Jolanta, pan Marek, pan Bogusław i pan Krzysztof. Przed nami finał i myślę, że się nie pomylę, mówiąc, że będziemy zadawać pytania. W tym etapie najpierw będziemy zadawać pytania wszystkim zawodnikom, no a potem ten trzykrotnie odpowie poprawnie, kto pierwszy będzie miał prawo wyznaczania do odpowiedzi. Zaczynamy. Sztuka. Dziewczyna z perłą. To obraz namalowany w latach 20. XVII wieku. Kto namalował ten portret? Wolfgang Amadeusz Mozart.
Na siebie.
Muzyka. Jakim głosem śpiewa Michael Schumacher?
Sopranem.
Biblia. Jak nazywał się brat Marii i Marty, przyjaciel Jezusa wskrzeszony przez niego 4 dni po śmierci?
Świętoszek.
To teraz będzie pytanie muzyczne.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na
Z repertuaru którego zespołu pochodzi ten przebój? Pan Marek był pierwszy.
Boney M.
Boney M. Dobrze. Zabytki. Fragment muru w Jerozolimie zwany Ścianą Płaczu jest fragmentem której świątyni?
Pan numer 9.
Jak nazywa się trzecia według oddalenia od Słońca planeta Układu Słonecznego?
Ziemia.
Ziemia obiecana. Fizyka. Czy pracę i energię mierzymy w tych samych jednostkach?
Tak.
Otóż nie.